Odcinek na początku z przygodami. Po ósmym kilometrze na prawym poszliśmy prosto. Zjechaliśmy z takich szczytów w dół. No i Rafał zadecydował, że musimy się wrócić na, na drogę. Jak żeśmy się wracali, to w tym momencie Kamaz, Australijczyk, jeszcze parę aut, Miniak, to samo zrobiło. Poszli w dół i już jechali tym dołem. Także tam sporo żeśmy stracili, ale później wydaje mi się, że nadrobiliśmy na kolejnych etapach, na, na wydmach. Dzisiaj mi się jechało super na wydmach. Pierwsze wydmy przejechaliśmy na bardzo dużym ciśnieniu, co byłem zaskoczony, bo, bo prawie dwa. Mieliśmy ustawione na jeden osiem, ale to zawsze to ciśnienie jeszcze wzrasta, także około dwóch było. E, kolejne już te, te najtrudniejsze na sto dziewięćdziesiątym piątym kilometrze spuściliśmy tego powietrza. No i jechaliśmy sobie naprawdę fajnym tempem, równym, bez żadnej napinki. Parę samochodów widzieliśmy, jak się tam zakopują. Mamy cały czas do celu. E, ten ostatnie czterdzieści kilometrów zastanawialiśmy się, czy pompować, czy nie, gdyż już były kamienie i fesz-fesz, ale zadecydowaliśmy, że szkoda czasu, że jedziemy. Pojedziemy troszkę wolniej, swoim tempem, żeby uważać bardzo, żeby nie, nie przebić koła, ale jedziemy na tym ciśnieniu i tak żeśmy dojechali.